Siema mordy, jest trzecia piętnaście, wstaję, jadę do, jadę do Kwacha i idziemy na klenie. Mam nadzieję, będzie to moja pierwsza styczność z tymi rybami. Mam nadzieję, że będą grube rybska. Buja. Kurwa, zaczekaj.
Miałem.
Proszę, Kwachu wyhaczył okonka. Bardzo ładny okonek. Kurczę, ludzie, spójrzcie.
Nie po nie przyjechaliśmy, ale chociaż cieszy oko.
Tak jest.
Paśki.
Pięknie. Na? Na co wziął?
Mała widelniczka w takim brudnym kolorze. Nie pamiętam, jaki to był kolor. Jakiś brąz, czternastka, siedemnastka chyba w palecie.
Od Fishbaya.
I no, z nurtu z tamtego. Można wejść głębiej do wody i pomęczymy te okonie. Bo to na pewno nie był ostatni.
A, a, a ty prowadzisz tak powo powoli, czy...
Skokiem. Staram się jak, no jak najwolniej, no. Jak najwolniej, żeby ta przynęta miała taki w wodzie, wiesz, żeby ona robiła coś takiego w wodzie. Czyli spływała sobie z nurtem i po chwili wracała w ten nurt skokiem. I wiesz, o co chodzi, takie bujanie jakby tą przynętą.
Aha.
I to naj, najbardziej wabi. Oj, tu jest grząsko. Tu nie można było wejść. Że go nie wyciągnę.
Oj, proszę bardzo, jest pierwszy klenik.
Wymiarowy.
Piękna rybka.
Wow, żeby jeszcze takich ała, fochów nie strzelała. Przy wypinaniu to będzie dobrze.
No i super.
Taki dwudziestaczek, piątaczek.
Proszę bardzo. No, popłynął. Pięknie.
Co nakitowałem na telefon. Też dobrze. No.
A ty tak, a ty tak szurasz po dnie tym? Bo miałem wrażenie, że to mi cały czas w ogóle nie szurasz po dnie.
Prowadzić musisz w tonie.
O!
Jest ryba.
Jest rybka, ale chyba okoń.
No może być mały klusek. Albo oki. Idzie bokiem, może być klusek. Ucieka drobnica, okoń.
Już jak widziałem drobnicę spierdala, to mówię okoń.
Hmm. Opa. Kurde, poszedł. Kwachu już wyciągnął jednego klenia. Kwachu już wyciągnął jednego klenia. <laughs> Znowu ma rybę. Kurde, patrzcie, nie? Chłop wrzuca, wyciąga rybę. Co jest? Jednego klenia, dwa okonie. Ja przy jednego okonka.
Ale giga. O, i bardzo dobrze. Dasz sobie radę, kumpel?
Wypiął się?
No dawaj, kumpel, pomożemy, pomożemy. Poczekaj, nie bądź taki wredny.
No.
No nie w tą stronę.
A jedna ładna klucha mu się spięła niestety. Bywa. O, nic.
Ta już fajniejsza.
Łowimy dalej.
Taka już fajniejsza, kurwa, jakby nie wytarł. Kiełże wyciąga się spod kamieni.
No proszę.
Taka ciekawostka.
Kiełżyki. No.
Najlepsza przynęta, ee, znaczy najlepsza, no łowią na nią bardzo często okonie i to całkiem spory, tylko że te kiełżyki tutaj są takie malutkie, jakbyśmy poodsuwali większe e, kamienie, to ich będzie po prostu, wiesz, więcej, a dwa będą większe.
Mhm.
I nieraz się jeszcze tu potrafi trafić, a nie na tym odcinku, tylko bliżej już, że tak powiem, ujścia, potrafi się trafić garnelka, nie?
Mhm. Słuchajcie, ja jestem w kroksach, dlatego tak chodzę niepewnie. Wy...
No ja chodzę w butach do brodzenia i też jestem <laughs> niepewny.
No, jak ja tutaj wywalę orła, to niby się nic nie stanie, ale najbardziej mi było szkoda telefonu i bateryjek do GoPro. Jednak elektronikę moczyć nie warto.
No i pokazuje nam się wyjście przy tym wyjściu, jak dojdziemy odpowiednio na odpowiednią długość, to jak zobaczysz co chwilę, tam są spławy takich dość konkretnych ryb. My sobie ogólnie zejdziemy jakieś dziesięć metrów niżej, no nie?
Mhm.
Do tych rybek. Zobaczymy. Właśnie spod nóg nam wyjebała jakaś ryba.
Siedzi. Ale chyba okoń, no.
No proszę.
No i drugi. Opa, wariacik wpadł. No koleżku, uciekaj.
Kurde. To już chyba fajniejszy, czy nie? A, maluch też.
Chciałbym, chciałbym, żeby był tym fajniejszy, a nie pistryki. Limbertea.
Okonek wleciał.
Liberty.
Kurwa. A, była rybka. Kurwa, ale się boleń rzucił. Ładny? Okoń?
Wyrysował mnie. Co ty tu robisz, mordo?
<laughs>
Na tym podpisujący drzewo też było ładniejsze. Sum.
Sum to był?
Tam sum. Dwa razy się było.
A co, on na ptaka zaatakował, czy co?
Rybę jakąś.
Ale było jebnięcie potężne.
Parę centymetrów temu. A było widać normalnie. Dobra,
O, już czuć, no. Opa, zapadam się, kurwa. A! O k***a. Kroksów nie zgubił, kurwa, tylko.
O, jaka misja, co jest? Wyciągnąłeś klenika?
Nie, idę ci pomóc.
Tak robię to, żeby właśnie tych kroksów nie zgubić. To był okonek?
Konek, no. Daj wędkę.
Ach, opa. Teraz ty chcesz rękę?
Poczekaj. Teraz to ja potrzebuję się zwinąć. Odepchnę się tą i wjebę się lewą, nie? Dobra, więziłem się. Wypierdalam stąd. Chodź tu usiąść na drzewko na pięć minut.
Jak ten.
Zobacz, jak ja wyglądam.
Mi się to, mi się to kojarzy z Florydą, nie wiem czemu.
Aborygen, kurwa.
Albo z Australią, choć idziemy szukać tych krabów.
Mud crabs. Jadłeś jakieś kraby?
Nie. Znaczy nie jadłem, ale takie... Myślę, że mogły być oszukane, bo z, takiego z marketu, nie? Jakby.
Aha. Coś takiego jak paluszki krabowe?
Tak.
To to są oszukane.
Bo ja myślałam, żeby ci wiecie, jeździć tam i z powrotem, bo wiesz, meble jadą, samochód też. A oni, wiecie, też y, wiecie, mają taki, wiesz, telewizor zostaje, bo nie, bo ja to sobie osobówką potem przywiozę, ja go sobie ładnie opakuję, żeby się nie przewrócił i tak dalej, nie? Tak, tylko że oprócz telewizora ma jeszcze keyboard, ma jeszcze swoje gitary, ma jeszcze głośniki swoje, e, bo on jest muzykiem, nie? Więc generalnie tam sporo e, ten. No, jedyne co rozsądne, no to
Coś jest kurwa nie tak.
Z czym?
Albo z pogodą, albo z przynętami, albo coś jest kurwa z nimi, że nie żerują. Może woda jest za bardzo im to, no bo ogólnie to jest prawie...
Czy też cały czas próbujemy na te same przynęty w zasadzie, nie? Łowić. Tylko trzy przynęty, no trzy przynęty chyba, nie?
No bo...
Chodzi mi o rodzaj. Nie kombinowaliśmy z niczym innym, więc... Siedzi. O!
Okoń. Tu jest coś ładniejszego.
To jest fajny, fajniejszy już. Weźmiesz podbierak?
I to ładny
Kurde!
okoń. Taka no... No, trzydziesteczka. Widziałem.
To przez ten pewnie hak.
Widziałem.
Aj, a już byłby, wiesz, ładniejsza ryba, fajna jakaś. Kurwa. Gdybym nie ściągał podbieraka, to pewnie bym go wyciągnął. Bo go poluzowałem. Kurwa, no. Na chuj to robiłem.
No zdarza się nawet najlepszy. Wejdzie jeszcze inny, zobaczysz. Nie widzę innej możliwości.
Teraz takim woblerkiem próbuję.
Takich już fajniejszy.
No proszę. No, ładnie.
Żółwik. Przytrzymasz chwilkę?
Mhm.
Bo ja go z powrotem wpuszczę do siatki. Bo już mama nie sposób.
Żeby nie odgonił. O, jaka ryba. O cię panie.
Ale wielkolud.
To jest rybsko. Ja. Nie. No, a tak poza tym to teraz spróbuję złowić bolenia na wobbler od Kaszu Baits. Uklejkę. Bo się rzucają tutaj, żerują. Mamy coś na razie na kiju cisza. Ładniutki, co?
Kurwa jest.
Nie jest okoń?
Ale ładny.
No. Fajny, fajny. Proszę, kurczę. Cyk.
W końcu przyzwoitsze. Z klenie wyszły okonie.
Mhm. No, coś się dzieje, zawsze spoko.
Taki ładny. Ło!
To się wytnie. <laughs> Co tak przykurwił mocno?
Zmiana koloru i po skórce. Szczupły.
Opa. Szczupły.
Przestrzeń.
O!
W samym brzegu.
Co? Odstrzelił ci?
Teraz zobacz, teraz zobacz, co się stało. Nagrałeś akcję?
No.
To patrz. Przeżarł mi i to wyskoczyło mi spod bieraka. Wiesz o tym, że jak byłoby to sekundkę dłużej, to już nie byłoby tego małego pistoleta?
No.
Co za mały sukinkot.
<laughs> Dzięki, brachu, za szybką reakcję, kurwa.
No on sam tak wskoczył idealnie trochę.
Wystaje mu z gęby mój ten. No, włochacz, którego sobie wciąć chciał. Taka nie, czterdziestka nie. No ty oddychaj, bo ja cię nie chcę do domu wziąć. Mordeczko.
Dobra, mordy, bardziej wyszedł w sumie okoniowy wyjazd niż kleniowy. No ale trudno, było i tak spoko, miejscóweczkę spoko mi pokazał Kwachu. I do następnego. Siemano. I pozdrawiam pana Mateunię. Mua.